Witajcie! Najbardziej niedostępne więzienia na świecie, takie jak słynny Alcatraz, zamek d'If u wybrzeży Marsylii czy Robbeneiland, gdzie przez 28 lat przebywał za kratkami Nelson Mandela, znajdowały się na wyspach. Teraz turyści, fani ekstremalnych doznań, zwiedzają tamtejsze miejsca. Pomimo niezliczonej ilości miejsc izolacji na naszej planecie, są takie, z których nie da się uciec, nawet w naszych czasach. Więzienie Portlause. To więzienie znajduje się w irlandzkim hrabstwie Laois. Powstało w latach 30. XIX wieku, co czyni je jednym z najstarszych i wciąż działających więzień w irlandzkim systemie więziennictwa. Dzisiaj każdy oskarżony na podstawie rozdziału 30 ustawy o zbrodniach przeciwko państwu musi trafić właśnie tam ze względu na wyjątkowe środki bezpieczeństwa więzienia. Dlatego w Portlause znajdują się w szczególności przestępcy skazani za członkowstwo w IRA i innych nielegalnych organizacjach paramilitarnych lub terrorystycznych oraz republikańscy dysydenci. Więzienie stale nadzorują żołnierze Armii Irlandzkiej, strzegą go 24 godziny na dobę. Oddział w przybliżeniu wielkości całego plutonu, uzbrojony w karabiny i przeciwlotnicze karabiny maszynowe, patroluje kompleks więzienny. Na całym obwodzie zbudowane są wysokie mury, wyposażone w kamery bezpieczeństwa i czujniki ruchu. Więzienie pomieści nawet 399 więźniów, ale ze względu na status obiektu o maksymalnym poziomie bezpieczeństwa w Portlause przebywa znacznie mniej osadzonych, około 120. Takie rozwiązanie wprowadzono tam kilkadziesiąt lat temu, bo wcześniej, zwłaszcza w latach 70. i 80., doszło w tym więzieniu do szeregu głośnych ucieczek, zamieszek, a nawet szturmu ze strony IRA. Odkąd reżim się zaostrzył w 1984 roku, zastępca sekretarza generalnego Stowarzyszenia Funkcjonariuszy Więziennych Tom Hoare ostro skrytykował warunki panujące w więzieniu. Twierdził, że kierownictwo wyższego szczebla zmusiło funkcjonariuszy do zbyt surowego traktowania więźniów. Krytycznie odniósł się także do ówczesnego gubernatora więzienia Portlause Williama Reilly'ego i prokuratora generalnego Michaela Noonana, oskarżając ich o zaniedbania i obojętność na skargi więźniów. Na konferencji Stowarzyszenia Oficerów Więziennych w 1984 roku delegat z Portlause Larry O'Neill powiedział: gdyby Hitler szukał dzisiaj generałów, znalazłby ich w Portlause. Po wojnie naziści oświadczyli, że wielu z nich po prostu wypełniało swoje obowiązki i to samo dziś mówią nasi strażnicy więzienni. Warunki poprawiły się po tym, jak Lonergan zastąpił Reilly'ego na stanowisku naczelnika więzienia. Nie na długo. W maju 2007 roku więzień John Daly, który odsiadywał wyrok 9 lat za napad z bronią w ręku, dostał się na kilka minut na antenę jednego z programów radiowych, zanim strażnicy więzienni zabrali mu telefon. Ten incydent zapoczątkował nową falę represji nie tylko w Portlause, ale we wszystkich irlandzkich więzieniach. W trakcie konfiskat przejęto 1300 sztuk różnych nielegalnych przedmiotów, w tym telefony komórkowe, telewizory plazmowe, a nawet papugę falistą. Sytuacja oczywiście nie przyczyniła się do zwiększenia grona zwolenników Johna Daly'ego, Był stale zastraszany przez współwięźniów, więc dwukrotnie przenoszono go do innych zakładów karnych. Więcej nie słyszano o tym, by ktoś robił takie rzeczy jak on, czy uciekł z tego więzienia. Santa. Francję słusznie uważa się za kraj z rozwiniętym systemem penitencjarnym i wieloletnimi tradycjami w tej dziedzinie. Francuskie więzienia od dawna stawia się za przykład nie tylko w Europie, ale i na całym świecie. Paryskie więzienie Santa, co oznacza zdrowie, znajduje się na południu stolicy Francji w rejonie Montparnasse. To jedno z najstarszych działających francuskich więzień, a tysiące Francuzów i gości tego kraju trafiło tam na uzdrawianie. Santa powstało w 1867 roku, zaprojektowane przez słynnego architekta Émile Vaudremara w czasach II Cesarstwa. Potem Francją rządził cesarz Napoleon III, który zaciekle walczył z nienawidzącymi go republikanami. Miał tak wielu przeciwników politycznych, że 45 więzień mogących pomieścić 25 tysięcy osadzonych okazało się niewystarczające. Dlatego z rozkazu Napoleona III zaczęto pospiesznie budować 15 nowych więzień w całym kraju. Aby zaoszczędzić pieniądze, nowe więzienia posiadały ogromne cele wspólne, w których jednorazowo mieściło się od 100 do 150 więźniów. W przypadku Santa zrobiono wyjątek i wybudowano to więzienie według klasycznego schematu komorowo-korytarzowego. Wynikało to z faktu, że umieszczano tam najgroźniejszych przestępców pozostających pod całkowitym nadzorem. Santa posiadało 1400 małych cel, z których każda mieściła 4 osoby. Sam budynek przyjął kształt trapezu, a pośrodku znajdował się dziedziniec do spacerów. Ten rodzaj izolacji więziennej nazywano wówczas pensylwańskim, ponieważ pierwsze tego typu zakłady penitencjarne pojawiły się w Stanach Zjednoczonych. Chociaż więźniowie byli pilnowani z najwyższą surowością, od czasu do czasu zdarzały się ucieczki. W 1960 roku francuski reżyser Jean Becker nakręcił The Hole, film o ucieczce z więzienia Santa. W filmie opartym na prawdziwych wydarzeniach zagrał nawet jeden z uczestników ucieczki z 1947 roku. W 1978 roku rabuś Jacques Meron uciekł stamtąd w przebraniu naczelnika i przeskoczył przez mur. W 1986 roku po Michaela Wążura żona przyleciała nawet helikopterem i wylądowała bezpośrednio na dachu więzienia. O tym też powstał film zatytułowany Ucieczka, w którym Beatrice Dalle zagrała rolę Nadine Vanjour. W 2002 roku członkowi ETA, Ismaelowi Escudero, udało się uciec z Santa. Podczas widzenia zamienił się ubraniami ze swoim młodszym bratem, podobnym do niego jak dwie krople wody, i spokojnie opuścił potem pokój widzeń. Strażnicy dowiedzieli się o fakcie podmiany dopiero 5 dni później, gdy zbiegły Hiszpan był bardzo daleko.
W 2019 roku zakończono remont i modernizację więzienia. Teraz takie ucieczki powinny stać się niemożliwe, choć pierwotny układ jednostki całkowicie zachowano. Po środku znajduje się rotunda, z której nadzorca widzi wszystkie korytarze, sam pozostając niezauważonym. Najnowszy sprzęt rejestruje najmniejszy ruch we wszystkich zakamarkach więzienia. Ponadto wprowadzono zagłuszarki fal telefonii komórkowej. Wszystko bazuje na najnowocześniejszych technologiach, aby nie wywoływać negatywnych konsekwencji dla zwykłych mieszkańców okolicy więzienia. Wewnątrz nadrzędny cel to zapewnienie bezpieczeństwa. Centralny posterunek rejestruje wszystkich wchodzących i wychodzących, gdzie nawet dyrektor więzienia ma obowiązek meldowania się. Podczas każdego ruchu, czyli gdy więzień opuszcza celę, poddaje się go przeszukaniu i sprawdzeniu przez wykrywacz metali. Wszyscy strażnicy zobowiązani są do noszenia kamizelek ochronnych. 15 izolatek, podobnie jak wszystkie inne cele więzienia, po remoncie lśnią nowością. Znajdują się w nich łóżko, prysznic, kuchenka do podgrzewania potraw, lodówka, telefon stacjonarny, a w oknach mocne kraty. Drzwi cel mogą być otwierane zarówno od wewnątrz, jak i na zewnątrz i wyposażone są w specjalne kajdanki oraz zamek używany w razie niebezpieczeństwa. 450 strażników pilnuje najgroźniejszych przestępców we Francji, jak dotąd nie odnotowano tam żadnych przypadków ucieczki. Więzienie Fuchu. Jeśli cywilizacje zachodnie opierają się na barierach fizycznych i konstrukcjach materialnych dla maksymalnej izolacji przestępców, to w Azji robi się to inaczej. Ci, którzy nie chcą uciekać, nie potrzebują murów, a wolność nie interesuje tych, którzy nie mają już żadnej wolności. Dlatego Japonia posiada jeden z najsurowszych systemów więziennych na świecie. I nie chodzi tu o katorżniczą pracę, skąpe racje żywieniowe czy okrucieństwo strażników. Tam ludzie są reedukowani w oparciu o szereg rytuałów, zasad i przepisów, czasem nie mających znaczenia, ale jednak obowiązkowych. Na przykład w więzieniu Fuchu, przedmieścia Tokio, które uważa się za jedno z najbardziej rygorystycznych pod względem środków bezpieczeństwa, więźniowie nie mogą patrzeć naczelnikowi w oczy. Nie mogą też otwierać oczu w jadalni, gdy siedzą czekając na polecenie, aby zacząć jeść. Nie ma dodatkowo przyzwolenia na jakiekolwiek koleżeństwo czy rozglądanie się dookoła siebie w trakcie marszu do pracy. Wszystko podlega ścisłym regulacjom, od sposobu poruszania się po harmonogram zabiegów higienicznych. Jeśli więzień umyje włosy w niewłaściwy dzień, czeka na niego cela karna. Zwróci się do nadzorcy inaczej niż panie naczelniku, cela karna. Popełni błąd w rytuale Kankan Odori, podczas której więźniowie muszą podnosić ręce i nogi w ściśle określonej kolejności do osobistej rewizji, wystawiać język i tym podobne, powtarza wszystko od nowa. Więzienie Fuchu otwarto w czerwcu 1935 roku po wielkim trzęsieniu ziemi w Kanto, które zniszczyło główne więzienie w Tokio, Sugamo. W okresie przedwojennym w więzieniach przetrzymywani byli więźniowie polityczni, a po wojnie komunistyczni przywódcy, członkowie zakazanych sekt religijnych oraz przywódcy koreańskiego ruchu niepodległościowego.
Dziś to jedno z największych więzień w Japonii, przeznaczone dla prawie 2000 osób. Zajmuje powierzchnię 22,5 hektara, a otacza je mur o wysokości 5,5 metra. Kompleks podzielono na 4 bloki. Teren dla zwykłych więźniów, obcokrajowców, chorych psychicznie i przestępców z niepełnosprawnością ruchową lub urazami. Jednocześnie sytuacji tam nie można porównać z potwornymi warunkami niektórych indyjskich czy peruwiańskich więzień. Wszędzie panuje cisza, porządek, higieniczne warunki. Wszystko jest bardzo czyste, wręcz sterylne, a nieporządek i przemoc nie wchodzą w grę. Nie brakuje też niezbędnych udogodnień, mebli czy biblioteki. Co prawda niewiele zostało po prostu dla ludzi, ale to nadrzędny cel. Zakłada się, że więzienie powinno stać się karą dla przestępcy i na zawsze zniechęcić go do łamania prawa. System bezpieczeństwa w Fuchu to jeden z najbardziej zaawansowanych systemów tego typu na świecie. Dlatego liczba ucieczek z Fuchu wynosi 0, a Japonia ma jedno z ostatnich miejsc na świecie pod względem liczby więźniów. Tylko 40 osób na 100 tysięcy ludności. Więzienie ADX Florence. Zakład karny o maksymalnym poziomie bezpieczeństwa ADX Florence w stanie Colorado to wzór do naśladowania, jeśli chodzi o tego typu jednostki w amerykańskim systemie penitencjarnym. ADX Florence nazywa się Górzystym Alcatraz. Powodem budowy więzienia o zupełnie nowym poziomie bezpieczeństwa był atak dwóch więźniów z Marion Prison w Illinois na konwój 22 października 1983 roku. Potem rząd federalny zdecydował, że potrzebny będzie nowy rodzaj więzień i ściślejszy reżim bezpieczeństwa, gdzie więźniowie zostaną całkowicie odizolowani nie tylko od świata zewnętrznego, ale także od siebie nawzajem i od strażników. Dziś w ADX Florence przebywa około 430 przestępców. Większość z nich spędza 23 godziny dziennie w odosobnionych celach o wymiarach 2,1 na 3,7 metra ze stalowymi drzwiami i kratami. Atmosfera w celach przypomina koszary i skandynawski styl hygge. Usunięto tam wszystkie wygody, pozostawiając jedynie spartańską surowość. Prawie wszystko wykonano z lanego betonu, nawet meble. Miski klozetowe blokują się przy najmniejszym zapchaniu, prysznic wyposażono w specjalny zegar, który ma zapobiegać zalaniu, a umywalka nie posiada kranu. Kto wie, co mógłby zrobić z tym więzień cierpiący w samotności. Lustra wykonano z polerowanej stali i przykręcono do ściany. Okna zaprojektowano tak, by więzień widział tylko kawałek nieba i dach. Nie będzie więc w stanie określić swojej lokalizacji w więzieniu. Telefony, internet i wszelka telekomunikacja to oczywiście rzeczy zabronione. Cały obwód kompleksu naszpikowano czujnikami ruchu i kamerami, które kontrolują otwieranie i zamykanie stalowych drzwi, a wysoki na 3,7 metra mur kończy się drutem kolczastym. Prawdopodobnie widzieliście coś takiego w filmach i to nie raz. Do tego stosuje się promienie laserowe i psy bojowe, które kontrolują przestrzeń między drutem a murami.
Pozostałą godzinę dziennie więźniowie mogą spędzić w oddzielnych pomieszczeniach lub na pustym basenie, aby się tam rozgrzać i nieco poćwiczyć. Jednocześnie nie mogą ze sobą komunikować się i rzadko się widują. Jedyny dostępny rozmówca to dla nich strażnik więzienny, ale z reguły nie wydaje się on zbyt chętny do rozmów o pogodzie. Odwiedzający mogą rozmawiać z osadzonymi tylko przez szybę i tylko w osobnym pomieszczeniu. Były naczelnik więzienia nazwał to czystszą wersją piekła. Tam zacierają się nie tylko zarysy świata zewnętrznego, ale także wszelkie dostępne formy protestu. Richard Reed, znany jako Shoe Bomber, chciał zdetonować bombę przewożoną na pokładzie samolotu w butach. Próbował rozpocząć strajk głodowy w 2009 roku, ale strażnicy i tak znaleźli sposób, by go nakarmić. Takie ekstremalne środki bezpieczeństwa nie są oczywiście przeznaczone dla drobnych złodziei. ADX Florence to miejsce dla jednych z najniebezpieczniejszych przestępców w Stanach Zjednoczonych. Dlatego nowe Alcatraz stało się biletem w jedną stronę, nawet dla najbardziej zdesperowanych przestępców chcących wrócić na wolność. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zainteresowało, możecie je polubić i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!